Jesteśmy na mapie The Hunter, gdzie będzie nas gonił jakiś hunter, ale nie Bright.
<laughs> To nie Hunter Prime.
<laughs> Ale jest kilka ważnych zasad, których musimy się trzymać. Których musimy się trzymać. Pierwsza i najważniejsza, nie możemy niszczyć żadnego bloku. Żadnych bloków. Druga zasada, nie możemy stawiać żadnych bloków. Także Oskar, żadnego stawiania kloców, pamiętaj.
<laughs> Okej, rozumiem.
Trzecia zasada, nie możemy zabić Huntera. On może nas gonić, a, a, a my nie możemy robić nic.
To jest bez sensu w takim razie, <laughs> czemu my w to gramy?
No, <laughs> nie wiem, ale uwaga, jest czwarta zasada. Nie można grać z przyjaciółmi.
Aha, to...
Także, ale to się dobrze składa, bo Oskar jest moim bratem, także nie łamiemy tej zasady.
<laughs> To wszystko?
No i co? I możemy użyć cheatów, ale tylko wtedy, kiedy się zablokujemy gdzieś tam poza blokami, jak wypadniemy z mapy albo coś.
A, czyli tak jak ty przed chwilą.
I to są, to są wszystkie zasady, to nic więcej po prostu. To jest easy, nie możemy się bronić, stawiać bloków, uciekać, grać z przyjaciółmi, zabijać.
Aha.
Łatwo.
No to widzowie, yy, witam was serdecznie, a o czym widzicie? O, siemano, widzicie już nasze kamerki.
Mm.
Wcześniej nie widzieliście naszych kamerek, bo chciałem po prostu zrobić klimat horrorowy.
Cześć.
Gramy sobie w mapkę horror. E, mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie horrorem. E, mapka jest po angielsku, a Robert jest naszym tłumaczem.
Ja się boję trochę. Pa, tu jakaś czacha, pa jaka czacha, co tu jest? O co z nim chodzi? Z tym czacha, czachą chodzi tu?
To jest kościotrup. Ogólnie The Hunter to łowca, tak? Jak dobrze interpretuję.
Tak.
Więc myślę, że możemy kliknąć play.
Tak.
Ja kliknąłem play, ty też kliknąłeś play.
Yy! Ja kliknąłem, no.
Okej, um, ubierz, da mi to szczęście, tak?
Głowa gracza? Co jest, stary?
Załóż to na łeb.
Jak to założyć na web mam?
No jak hełm, jak hełm.
Yy, creepy to wygląda, stary.
No poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. E, if you want to play multiple times, copy the world. Okej, a zaczniemy sobie na easy difficulty, nie? Na pewno.
Zdecydowanie, stary.
Dobra, na easy.
Kliknąłeś easy?
Tak.
Ej, przeteleportowało cię?
Tak.
Yo!
Okej, dzień pierwszy! Dobra. Skupienie, tutaj widzimy, że dzień pierwszy. E,
Dobra, stary, klikaj, czyn honory. Ej, masz straszny ten web, przecież to jest tak creepy.
ty, ja widzisz swoją łapkę w Minecrafcie?
Nie widzę.
Ja też nie. Co jest? Dobra, let's go, dawaj. Jestem. Ty też musisz się tepnąć.
Czekaj.
O! O!
Co jest? Słyszysz dźwięki?
Dobra, czekaj. Masz książkę!
Ej, dostaliśmy księgę.
Czekaj! Co jest tej? What the fuck?
Czekaj, bo już nas biją?
Ej, on chyba... <laughs> Uciekaj!
To jest on! Kurwa!
To chyba przegraliśmy.
Ja uciekam! O stary!
Ja nie zginąłem.
Ja uciekam nadal!
Gdzie ty? Ty! On mnie też goni! <laughs> Czekaj, czyli musimy przezwać.
Ej, to są bloki naciskowe!
Cześć, Robert. O, cześć. Czekaj, a co to za książka?
Cześć! Nie wiem, nie ma czasu czytać.
No jest, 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 to nie przyjdzie.
Mam nadzieję. Czekaj, słyszę go, ale, ale nie ma. Dobra, czytaj, co jest w książce.
Dobra, spróbuję, ale ja się cykam, stary, ty.
Ciekawego. Da radę, no.
Jesteśmy normalnym drwalem, woodcutterem. Pewnego deszczowego dnia podróżowaliśmy przez las, dopóki nie znaleźliśmy opuszczonego domu. Weszliśmy do środka i nagle stało się to. Dostaliśmy po prostu uderzenie w głowę czymś ciężkim. Obudziliśmy się tutaj i musimy opuścić ten dom jak najszybciej. Ale nie jesteśmy w stanie porozumieć się z tą kreaturą, która żyje w środku. Po prostu musimy uciec i nie dać się pożreć temu gościowi.
Aha, czyli to dobra, standardowo. Słuchaj, Robert, musimy chodzić przede wszystkim razem, bo jak będziemy chodzić osobno, to nie przeżyjemy. Zobacz, że tutaj mamy...
Stary, razem też nie przeżyjemy, mam wrażenie.
Damy radę, damy radę. Zobacz, że tutaj mamy klucz jakiś włożyć, którego nie mamy. Czekaj, bo mam strasznie głośne te dźwięki jednak.
Dobra.
Ej, mam włożyć tu klucz, zobacz, i chodź, idziemy znaleźć klucz. Gdzie ze mną?
Czekaj, a możemy...
Nie mamy, bo właśnie klucz...
No idę, stary, nie mam wyjścia.
Klucz jest właśnie tutaj, tylko poczekaj, czy mamy sobie jakieś może taj-, tajne przejście? To jakieś są może? Nie ma, no dobra.
Właśnie, ja nie wiem. Nie możemy niszczyć bloków, ani stawiać bloków.
Chodź, wychodzimy stąd. Wychodzimy stąd, pójdziemy sobie na dół. Co tutaj mamy? Hello.
Dobra, ja bo zrobiłem speedrun na górę, stary, po prostu on mnie gonił i już byłem przerażony, nie?
On tam jest cały czas, tak? Invert and activate the key. Czekaj, ciekawe, chodź, oj, mam pół serca już! Mamy tutaj się jakoś aktywować.
Jesteś tam?
Tak, jestem, czekaj. Dobra, jednak na górę idę. On tu idzie!
Nieprawda!
Czekaj, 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 spokojnie.
Ale on tu nie wejdzie. On przez drzwi przejdzie, czy nie przejdzie?
Czekaj, czy tu my jesteśmy bezpieczni?
No właśnie wypadałoby sprawdzić, czy on może przejść przez drzwi. Ej, chodź go zbejtujemy tu do góry.
No właśnie, ale czekaj, bo ja... Dobra, musimy tak zrobić, masz rację, masz rację. Musimy go tu zbejtować, żeby on tu wszedł na górę. Chodź, chodź tu, chodź tu.
Noga!
Chodź.
Murek!
On jest na ciebie sfokusowany?
Uuu, on jest za blisko!
On jest do ciebie sfokusowany, dobra, idę na dół. Może, może coś znajdę, może coś znajdę.
No! Czekaj, i co, ale chyba nie przejdzie przez drzwi.
Czekaj, tu nic nie ma. Ja się...
Ej, on jest, ale on ładnie mruczy, stary, ty.
Czekaj, insert the, keep the key. Ale tu nic nie ma żadnego klucza, co jest? Ty, on tam u ciebie jest na górze, spoko.
Tak, on mi tutaj mruczy, stary, ja się go cykam trochę.
Ej, czekaj, jestem w jakimś pomieszczeniu.
Ej, to jest, stary, to jest trzysta I Q po prostu misja, nie? Jeden odciąga, drugi przeszukuje. On, ej, on wchodzi, on umie otworzyć blok naciskowy.
Umie?
Tak.
Czekaj, ej, mam jakiś toster, ej, chodź do mnie na dół.
Stary, ja mam, kurde, Huntera pod drzwiami.
Ej, tutaj jest faktycznie.
Hunter, bo cofniemy ci wspierającego na kanale, przestań. <laughs>
Nie! Goni mnie! Chodź tu szybko. Możesz, tak, możesz zejść, możesz zejść na dół, on jest wolny.
A on tu jest? Gdzie on jest?
On jest taki szybki.
Stary, ale on tak, kurde, mruczy.
Chodź, chodź, jak on, on tu chodzi wokół mnie. On chodzi wokół mnie.
Gdzie on jest? Dobra, no.
Spokojnie. Dobra, chodź szybko tu, szybko tu, szybko.
Ej, czekaj, pamiętaj, że my jesteśmy tutaj łowcą, a nie zwierzyną.
No stary!
Stary, nie bójmy się go.
No nie, on jest właśnie łowcą.
Nie, patrz, on jest głupi.
<laughs>
Nie!
Zmienił kierunek, what the fuck?
Jednak nie jest!
No i chodź, idziemy.
Dobra, stary, znalazłeś coś tutaj?
Tak, tak, tak. Co?
Dobra, stary, ja szukam, czy coś tu jest.
Tam jest toster! Chodź, tam jest toster!
Ale co z tym tosterem? Dobra.
No musimy do tego tostera iść. Tu, tu, dawaj, wajcha.
Gdzie jest toster? Ej, tu jest dźwignia.
O, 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 o. Ke, kel, ke, zobacz, jakiś klucz.
Co to dało? Tu jest wę-, wędzarka. Dostałeś klucz?
Kel, tak, jakiś kel. Kelki, kel, kelki. Może do celi, zobacz.
Pokaż to. Tak! Kelki, kurde.
No kelki, no co, kelki.
Tak. Hoke, hokelki. Musimy zanieść go do góry, do tej skrzynki włożyć na moje.
Dominik, szybko, szybko, góra, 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 góra. Stary góry.
Ej, stary, no i mam problem, nie?
Czekaj, ja go odciągnę.
Nie no, ja sobie pochodzę za nim.
Idzie za tobą?
Stary, ja się go nie boję jednak już.
Dobra, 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 dobra. Nie mogę go uderzyć. Chodź, szybko, góra, góra.
Ej, czekaj, tu jest jakaś strzałka, widzisz?
Insert and... Ale no gdzie to? Co ty chcesz zrobić? Czekaj, to ja, ja, go, ja go przejmę.
Nie wiem, dobra.
Chodź tu.
A ja idę do tej skrzynki. Czekaj, idę do skrzynki włożyć klucz.
Chodź tu. Dobra, to idę do ciebie już teraz, bo on tu jest wolny z lamusem, nie wie, co się dzieje. I co?
Stary, otworzyłem. Znaczy nie, nie otworzyłem, włożyłem i zniknęło.
Co?
Zniknął klucz, włożyłem do skrzynki i zniknął.
Czy czekaj, jak mam tam przejść w takim razie?
Ej, dobra, to chyba nie otwiera tych drzwi jednak.
Czekaj, cela... Ale nie ma tej... Dobra, ale to inne, tak? W takim razie otworzył.
Tak, dobra, chodź, idziemy na dół jednak, tu nic nie znajdziemy.
No tu nic nie ma cały czas.
Stary, nie bójmy się go, on jest kurde nubem, który chodzi tej dwa na godzinę.
Czekaj, a to możemy wejść? Nie, tu nic nie ma, nie? Dobra, poczekaj.
Gdzie insert the key? Jest tutaj, kurde... Hmm.
Tylko że to był ten pierwszy klucz. Czemu ty siedzisz tutaj?
Tu jest przecinarka.
Hunter.
Czy możemy coś przecinarką zrobić? Ej, stary, tu drzwi można otworzyć, to jest głowa.
No to byliśmy! Nie! <laughs> Mam jeden H P.
Czego ty się boisz, stary? On nie jest tej nubem, on nie umie chodzić.
Nie, mnie to goni. Nie! Nie, dobra, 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 dam radę chyba. Ale dobra.
Stary, musimy rozkminić, co tu zrobić, stary, to jest pierwszy dzień.
No właśnie, pierwszy dzień. A może wróćmy... Albo nie wiem w sumie, czy wróćmy.
Dobra, ja go zajmę, a ty poszukaj, dobra?
No dobra, no ja jestem na samej górze i tutaj nic kompletnie. Insert the prison key, ale my nie mieliśmy prison key, tylko mieliśmy cel.
Tak, mieliśmy selki. Mieliśmy klucz do celi.
Tak. Właśnie, bo my w złym miejscu daliśmy klucz, wiesz?
Tak, to idź do tostera, stary.
A tam nic nie było w tosterze już.
A skąd miałeś klucz?
Oj, zepsułem coś. O, mam, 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 ale i tak chyba z, y, prison key.
Co masz? Skąd?
Z y, beczki. Chodź na górę.
Dobra. No, już...
Ale wiesz co, mi się zdaje, że zrobiliśmy to w złej kolejności i chyba nie wejdziemy tam dalej.
Możliwe.
Bo zobacz, bo ja to dam prison key'a.
No.
I teraz nam otworzyło.
A!
No dobra, ale zobacz, a to było trzeba włożyć ten klucz, ten taki. Ej, lol!
Okej.
Nice! Mamy łóżko.
Włożyłem... Włożyłem dirta.
Skrzynkę mamy, stary, tu pamiętnik.
Czyli co? Pamiętnik. Ej, tutaj, czy, czytaj pamiętnik, czekaj.
Uff, dobra.
Dobra.
Drogi pamiętniku, żyłem w tej celi przez ponad tydzień, a potem znalazłem ten dom i zostałem uwięziony przez Huntera.
Huntera. Hunter Bright.
Planuję ucieczkę z tego miejsca dziś wieczorem i mam nadzieję, że mi się to uda.
Tak jest.
Po długim tygodniu w końcu dowiedziałem się, jak to zrobić. Nie mam zbyt wiele czasu, ale jeżeli ktoś to czyta, jest... Sekret kryje się w podłodze. Jest nim i trzy kropki dalej.
W podłodze?
Chyba ktoś nie zdążył dokończyć.
Sekret kryje się w podłodze?
Jest na podłodze albo w podłodze.
Sekret kryje się w podłodze lub na podłodze, no dobra.
Tak.
Czekaj, to jest beczka.
Ale nic więcej.
Ej, chodź tutaj na sekundkę.
Dobrze, idę do ciebie.
Bo czekaj, bo otworzyliśmy pierwszą celę.
No.
On mi tam gada, ten Hunter. I zobacz, tutaj masz jakieś wejście, jakieś wejście. Na...
Ej, to jest głowa Herobrine'a na ziemi, stary.
Gdzie?
W ostatniej celi.
Jo, faktycznie! Ej, ciekawostka.
Ej, ej, o, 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 o.
Właśnie o tym mówiłem, że coś tutaj jest. Chodź. Tutaj widzę, że jest...
Cały czas go słyszę, kurde.
Tak, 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 tylko czekaj, czemu, czemu nie, czemu nie ma?
Ej, ale przecinarka, po co przecinarka? Chyba to dla ozdoby.
Coś na ziemi musimy znaleźć. Tak, na pewno, bo raczej ona jeszcze nie ma żadnych zastosowań. Ale zobacz, czy nie ma tu nic ukrytego?
Napraw i nazwij. Co ja tu mogę naprawić i nazwać?
Nie, no raczej nic, bo to jest, to jest kowadło zwykłe.
Dobra, czekaj, chodźmy. Po, pospacerujmy, sprawdźmy.
Dobra, ej, ale poczekaj, a może wrócimy do miejsca tego początkowego, mm, gdzie tam było coś tam active, coś tam. Yy, to na czerwono ten napis, pamiętasz?
Może tak.
To chodźmy tam, wróćmy.
Kurde, ale coś mi tu nie gra.
No przeczytaj raz jeszcze, na podłodze, tak? Chodźmy.
Ojejku. Nie mam zbyt wiele czasu, ale jeżeli ktoś to czyta, to sekret jest na tej podłodze.
Na tej podłodze.
Tak, jest nim. Ale nie dokończył ktoś. Ktoś chyba umarł po prostu przedwcześnie.
Nie wiem, redstone, czaszka. Oj, widzowie, trochę musieliśmy pogłówkować, o co to chodzi i nawet mi się zginęło przez tego Huntera. Ale chyba...
No to było giga ciężkie.
Ej, mogę go bić! O, no i padłem. Dobra, chodź, stary. Lecimy sobie... Yy, chodź do, do tej celi, słuchaj, patrz, co odkryłem.
Gdzie mam iść?
Mie- mieliśmy rację, miałeś rację z tą podłogą, bo pod skrzynią jest beczka.
Pokaż. Co się stało? Co? Rzeczywiście jest klucz w niej.
I to jest ten klucz, który jest potrzebny do tego, który musimy użyć na dole.
Który na dole musimy użyć.
Także poczekaj, ja biorę ten klucz i dawaj szybko, póki ten hunter nie wiadomo gdzie jest.
Totalnie go nie widziałem. Totalnie nie widziałem tej beczki.
Ja też i temu jak ja to odkryłem, to się łapałem za głowę. I proszę cię, możesz nawet swoją ręką czynić honory.
Czynię honory. P trzy. Wow!
No jest, no i tutaj faktycznie mamy wyjście.
Dobra, to jakieś kurde płyty naciskowe, ale...
O, książkę dostałem. Masz książkę?
Tak.
To przeczytaj ją.
Rozdział drugi.
Byłeś bardzo blisko ucieczki. Znalazłeś wszystkie klucze i aktywowałeś ostatni, ale jest jeszcze jedno wyzwanie przed tobą. The Maze, cokolwiek się to, jakkolwiek się to tłumaczy.
Może labirynt?
Została zbudowana bardzo długi czas temu i jest jedyną drogą ucieczki.
Nie.
Ale musisz znaleźć klucz, który otworzy pokój, przez który uciekniesz. Następnie musisz się udać do tego pokoju i aktywować ten klucz. Nie wszyscy to potrafią.
Pewnie też nie. <laughs>
Ja chyba, ja chyba też nie, nie potrafię, no.
Dobra, stary, jak widzę...
I dalej jest jakieś coś, że Hunter może nas dojechać i dogonić, także no nie chciałbym tego.
Co ty? Nie ma szans. Ogólnie słyszę tłoki, ja, bym, ja idę za dźwiękami tłoków.
Ja idę w drugą stronę. To jest labirynt stary może to jest, co?
A. Tak, to jest to, tak mi się wydaje, że to jest labirynt. Czekaj, ja F pięć włączę, to nic nie widzę i tak. Ale słyszę te tłoki. O kurde!
Co jest? O kurde! Yo!
Jak mamy to przejść niby? Czekaj, odsuń się, odsuń się.
Odsuwam. Jak ty to zrobiłeś?
Stary, easy. Musisz biec na sprincie i skak! <laughs>
E, e.
No nie tak! Nie, na pewno w ten sposób.
Nie, nie wyszło mi. O stary, odrodziłem się do góry.
O kurde.
Już lecę do ciebie. Biegnę. Biegnę. Co tam jest, jak przeskoczyłeś?
No ogólnie czekam za tobą. Czekaj, bo się kamerka... Okej, jestem. Czekam za tobą.
Dobra, stary, nie musisz czekać za mną, ja już biegnę. Nic się nie bój.
Musisz na pełnym sprincie po prostu skakać i, się tra- i trafić w dobry moment, nie?
Zabłądziłem w labiryncie, już czekaj, lecę do ciebie.
W tym labiryncie jest dosłownie na razie nic.
U, u.
Dobra, czekam, czekaj, czekaj, czekaj. Dawaj, rób to no.
Na pełnym sprincie i co?
Pe- skacz, musisz skakać.
Ha! Nice!
LOL, ej, jestem naprawdę bez kitu z siebie dumny. Ej, dobra, chodź w prawo, chodź w prawo, idziemy w prawo, może znajdziemy coś tutaj.
Dziękuję bardzo, bardzo się starałem.
O, o, czekaj, drewno, drewno.
Idę, idę. Drewno tablica jakaś.
Deski. A, tutaj trzeba e, aktywować ten klucz jakiś, który znajdziemy.
Dobra, ale nie mam żadnego klucza.
Nie mamy, dobra, ale trzeba pamiętać, że tutaj się aktywuje klucz.
Tak, tu gdzie deski jest...
Czyli, poczekaj, prawdopodobnie tutaj nie będzie już żadnego klucza, bo skoro to jest po tej stronie, to pewnie... O! Nie! Padłem.
Ej, tu jest... Nie ufaj beczkom. Napis, jest na, nazwa, wiesz?
E, nie ufaj beczkom, a wiesz co ja zrobiłem? E, biegłem przed siebie, no właśnie to samo to co zrobiłem.
Nie wiem. O, shit! Pułapka!
<laughs>
No znowu mnie przy tele...
Czyli no, trzeba przejść przez to. No już przeszedłem, easy, dobra. Eee, czekaj, to, zróbmy sobie spawn pointa po prostu po tej drugiej stronie.
No co za cholerstwo. Tak, zróbmy to, bo to jest po prostu denerwujące.
Spawn point. Wpisz sobie ukośnik spawn point. Ciekawe, czy będzie działać. Mam nadzieję, że będzie.
No dałem.
Dobra, zobaczymy. Pewnie powinno działać. Ej, dobra, lecimy sobie dalej. Zobaczymy, czy coś tutaj ciekawego jeszcze będzie. Czyli tak, tam była... Trzeba uważać, żeby nie, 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 nie tego, nie wejść w żadną pułapkę.
Patrz na podłogę i na płyty naciskowe, bo... Dobra, tu nic nie ma.
Tu nic nie ma, to czekaj, jest może... Mam... O.
Tu była pułapka ogólnie, tu.
Tu, tutaj, tak? No ja w nią wszedłem.
Tu i tu wszedłem.
To idę w tej...
A, to poszedłeś w inną pułapkę chyba.
Tak, ja wszedłem w tą pułapkę.
To jest pułapka?
No.
No nieprawda! Nie rób mi tak.
Ale się zrespiłeś tutaj, to wiesz.
Ej, dobra, działa spawn point, bardzo dobrze.
To był test po prostu, czy spawn tu działa. Dobra, tu nic nie ma chyba. Trzeba iść w tą stronę teraz, chodź.
Oczywiście, że działa.
Gdzie jesteś, halo? Czemu tam idziesz do znowu tej pułapki? Spodobała ci się?
Ja nie do pułapki. Ja przeskoczyłem.
No jak to? Tu. Znowu jesteś w tej pułapce. Przecież to byłeś przed chwilą. Czemu, czemu tu tu przyszedłeś kolejny raz?
Nieprawda. Ja nie wiem. Dobra, chodź w takim razie gdzieś indziej.
<laughs> Idziemy w drugą stronę, chodź tam dalej. Pyk, pyk, pyk.
Już mi się nie podobają, denerwują mnie te pułapki.
Dobra, może gdzieś tutaj? Beczka, nie ufaj beczkom, tak?
Tak.
O, nie, zaufałem, no.
Zaufasz?
No i spadłem do lawy.
<laughs> Pułapka.
E, tak, otworzyłem beczkę i...
Ale drzwi znalazłem!
Gdzie? Czekaj, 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 muszę cię zlokalizować. Tam jesteś, okej, idę do ciebie, nie otwieraj jeszcze.
Znalazłem drzwi, ale jest tu coś napisanego. Słyszę tłoki.
Czekaj, tutaj nie byłeś. To wagoniki.
Stary... Tak?
Make Minecraft faster?
Co się dzieje?
O co tu chodzi?
Nie wiem.
Jo!
Co się dzieje?
Nie mam tego pojęcia, dziwne to. Czekaj, make Minecraft faster. Czekaj, czyli co trzeba... No nie, no jak mamy to zrobić, ty? I'm com...
Nie wiem.
I'm command, not command? Command? Nie wiem, co chodzi.
Nie rozumiem. Czy to jest jakiś secret room?
Dobra, może to być ślepy zaułek, wiesz? Tak, to może jakiś taki jest...
Ej, stary, wyłączyłem!
No dobra, ale co to zmienia?
Czekaj, co się dzieje?
No to nic nie zmienia. To no, nie ma... To mi się zdaje, że to jest easter egg po prostu, wiesz? To nie jest jakieś tam znaczące nic.
Mówisz?
No chyba tak.
A może tu chodzi, żeby jakoś jeszcze przyspieszyć ten wagonik, czy nie?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, wypadł wagonik, stary!
Ej, czekaj, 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 czekaj. Chodź, chodź do mnie. Mam coś lepszego.
Ej, wywaliłem wagonik z trasy.
A, ale wagonik nie jest pod, to, ten wagonik my nie myśmy nic zniszczyć ogólnie. Chodź. Tutaj jestem, patrz.
Ale ja go nie, ja go nie dotknąłem, jak tylko przyspieszyłem i wypadł z torów.
Gdzie ty jesteś? Stój! No, chodź za mną.
Wagonik wypadł z torów.
Wali wagonik, niepotrzebny wagonik tam do życia.
A może to było ważne?
Może tak. Ale ja mam coś jeszcze lepszego.
Dobra, gdzie ty jesteś? No i co tam masz? Ja mam tam iść?
No idź tam. No, jako pierwszy.
A za tobą co jest?
Nie wiem właśnie. Chyba nic.
Pułapki!
Tak? Tak! Nie. Ej! Jezus, się wystraszyłem!
<laughs> Dobra, chona.
Czekaj, zaraz tam pójdziemy, tylko zobaczyć, coś tu, tu jest. Tu chyba nic nie ma, wiesz co, cofnijmy się tam do tej drabiny, bo trzeba ją na pewno sprawdzić. Zobaczymy, może w tej drabinie coś będzie fajnego. Dobra, lecimy na dół, chodź.
Chodź.
Jest! Mamy, mamy!
Ja nie mogę zejść po niej.
Nie! Stary, to fake! Nie, ja się zbejtowałem.
Czyli nie schodzić po drabinie jednak?
Ja się zbejtowałem najgorzej.
Czyli nie schodzić po drabinie?
Nie, nie schodź. Kurde, wiesz co tam było? Tam był klucz, ja już myślałem, że mamy to, nie? A, a ten klucz to był pułapka.
Stary, tutaj coś jest.
O, cześć.
Cześć.
Czekaj, czy to...
A, wróciłem do punktu wyjścia.
Tak, no faktycznie, jesteśmy w punkcie wyjścia. No jest... Dobra, i to czekaj, taktyka. Ja idę w lewo cały czas, może gdzieś trafię. Tu nic nie ma. No dobra, to lecimy teraz tak, teraz kolejne lewo.
Stary, wróciłem do domku.
Ja też to właśnie zrobiłem.
Zupełnym przypadkiem.
Ja też to właśnie zrobiłem, ale nie chcę tam wracać, patrząc na to, że tam był, kurczę, ten okropny ziomeczek.
Hunter.
No, znowu tu jestem do tej drabiny. Nie, no to jest lawa w tej drabinie teraz. No ja nie mogę.
Czyli co to jest oszustwo jakieś?
Ta, tak, to akurat to było oszustwo. A ja się zbejtowałem najgorzej na świecie. A już myślałem, że, że wiesz, że już tam udało się e, dźwignię znaleźć, bo tam dźwignia była ogólnie. Tylko ta dźwignia spowodowała, że...
Okej.
że rip. A tu jest ta beczka. A ja! Padłem. Widzowie, ogólnie widzieliśmy skrzynkę, tylko patrząc na to, że to jest pełno, labirynt pełen pranków i pełen e, różnych rzeczy, na pewno wiem, że ta skrzynka, no, kry, kryje za sobą pułapkę, ale mamy plan.
To, to, to będzie prank jakiś, to będzie, to będzie prank, ja jej nie otwieram, ja się napiję, ja nie, nie wierzę, nie ufam.
Mam plan taki. Słuchaj, wejdę se tu
Jaki? Ha!
i widzisz, i teraz tak.
Jak to zrobić, kurczę blade?
Co dostałeś?
Mam klucz. No ten, co, co mówiłem w tej skrzynce. Tylko.
Okej.
Słuchaj.
Spróbuj mi go przerzucić może, co? Ej, nie można stawiać bloków, stary, oszukujesz.
A, no to sorry. <laughs> To była głowa. Mam trzy bloki do, skacze- do przeskoczenia.
Da się to przeskoczyć?
Da się to przeskoczyć, ale ja wiem, że tego nie zrobię. Ale mam plan taki, patrz. Odsuń się. Odsuń się, o, do, do tyłu idź, ja ci, ja ci to przerzucę.
Dobra. Ej, przeskoczyłeś?
Jest! <laughs> Dobra, no to easy, no to nie było czemu. Masz to? Masz. No i dobra, no easy.
Mam.
<laughs> Jezu, ja już myślałem, że będę musiał ci to przerzucać.
Pięknie, zaraz idziemy, stary, aktywować klucz.
Nie tu. <laughs>
Ja za tobą idę, kurde, w ciemno.
Eee, czekaj, gdzie tutaj będzie? Eee, może tu? To jak słyszę tłoki? Tłoki, mamy to. Tylko, tylko czy my jesteśmy w dobrej stronie?
Jo, lecimy. Tak.
Tak?
Nie.
No właśnie. Czy musimy przejść jeszcze przez to? Gdzie ty idziesz? Cofaj się, do tych... Musimy przejść przez te tłoki.
Dobra.
Przeszedłem. Teraz twoja kolej.
Ja się boję, mam klucz.
No dawaj, dasz radę. No easy, no i pięknie, dałeś radę.
O!
No i teraz mamy to wszystko, więc...
Łatwo, ja się, ja się robię pro gracza Minecrafta powoli. <chuckles>
No, więc takie mapki naprawdę ciebie będą rozwijały. No i kurde, no to było ciężkie, widzowie, powiem wam, że naprawdę wiele rzeczy musieliśmy sprawdzać, jak coś zrobić, bo no, mapa była naprawdę ciężka.
Tak. O!
E, więc activate.
Dobra, uwaga. Trzy, dwa, jeden. Wow, drabina.
O, drabina, no i fajnie. <laughs> Czemu nie możesz zejść po drabinie?
Ej, no nie mogę zejść.
O, widzisz? Ja też nie mam. O, dobra.
O, dobra, stary.
Czyli co, mamy zakończenie. To jest zakończenie, tak?
Chyba jeszcze nie.
Nie, to...
Exit? Ej.
Książkę dostałem.
Co się dzieje?
Ej, bo mnie nie tepło!
Tepło mnie, stary, do zakończenia.
Czekaj, to się tepnę do ciebie. Jest zakończenie, tak? Wygraliśmy.
Wygraliśmy.
No dobra.
Czekaj, dajmy back to menu.
Przy...
Chodź.
A przeczytaj, przeczytaj jeszcze tylko ending.
A, nie mam.
Yy, tutaj masz.
Już patrzę. E, e. Co my tu mamy? Starałeś się rozwiązać tę zagadkę, tę układankę, uciec zagrożeniu i w końcu zrobiłeś to. Udało ci się. Bardzo ci dziękuję, że zagrałeś tę grę, czyli nam bardzo autor dziękuję. I mam nadzieję, że zobaczymy się w przyszłości.
No, no i ogólnie mapka co? Mapka trudna. Myślałem, że... E, myślałem, że będzie bardziej fabularna.
Bardzo, bardzo skomplikowana była.
Szczerze. Ale no trudno, no to czas, czasem tak bywa.
Też tak myślałem.
Także widzowie, dziękuję wam za oglądanie bardzo serdecznie. I co?
Ja również wam dziękuję za oglądanie bardzo serdecznie.
Do następnego razu.
No hej.
O.